Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym odcinku z trybu skrzydłowy na kanale, ze mną jest oczywiście Mateusz. I lecimy już kolejny mecz z tych skrzydłowych. Dzisiaj to już naprawdę trochę pograliśmy tego. Choćby sobie poszedł na jakiegoś matchmakinga, nawet powiem wam szczerze, i chyba jutro pogram jakieś matchmakingi. Do tych skrzydłowych już trochę mam, nie że dosyć, ale przerzuciłbym się na coś innego. Aj. Spokojnie, co zrobisz? Jej. <clears throat> I pięknie. U ziomka znowu się lagi zaczęły. Ciekawe, ciekawe czemu. Skoro jego ping na to nie wskazuje nawet. Minus 48. <clears throat> Zrobisz to, masz więcej HP. To mamy przerwę. Idzie chyba zrestartować internet. Dobra, widzimy się za chwilkę. Powiem wam teraz tak, jak mieliśmy przerwę techniczną, to nie wiem czemu, ale dwa razy ona była. I ja w ogóle się nie ruszałem przez ten czas. I z powodu braku aktywności wyrzuciło mnie całkowicie z gry. Znaczy nie z gry, tylko z tego, z meczu. I przegraliśmy przez to 1-2 i teraz przegrywamy 1-3 z kolei. No po prostu, nie wiem. To jest jakaś żenada. Nie rozumiem tego kompletnie. Za późno złapałem za myszkę, bo nie byłem... Nie, w ogóle się nie ruszałem, nic wiadomo. I mnie wyrzuciło. No po prostu Valve dzięki wielkie. Pięknie się zaczyna ten Gold 2. Teraz coś mu maleje tam. Zaraz zobaczymy, na ile ten ping mu zmaleje.
Kurde. Bez sensu jest ten mecz, bez sensu. No już nawet też za bardzo dużo nie gadam, bo nie wiem, czy w ogóle ten mecz wygramy, czy on w ogóle będzie nadawał się na YouTube. A wolę sobie nagrać to niż później żałować, wyłączyć, żałować, że... No. Właśnie teraz widzę, że stoper z nagrywki ruszył po tym, jak zabiłem w ogóle tych dwóch, także naprawdę super. Coraz bardziej mi się podoba ta gra, naprawdę. <clears throat> Pięknie. To mamy już koniec. Teraz już chyba wróciliśmy. Chociaż nie będę mówił na 100%. Jak on widział? Wspaniale. Kolejna runda wygrana. Jeszcze dojdzie do tego, że rzeczywiście tutaj ładnie wygramy. Kto wie. Skąd on do cholery mnie zabił?
No ale to są jakieś jaja chyba. Jestem zmuszony grać bez kewa tą rundę. Ale to już tam nie miało znaczenia. Najważniejsze, że mamy to. Co mamy 6-6. Mam nadzieję, że się jakąś magiczną pestkę uda zrobić. Tego chyba nie wygramy. Nie wiem w ogóle, czy cokolwiek dostali oni. W końcu. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby mieć kałacha na ostatnią rundę. Tak teraz nie szło, że... Nie wiem, abyśmy najlepiej zrobili, jakbyśmy uratowali remis. Minus 27, fajnie. A to co, zostawiajcie łapki w górę, komentarze, subskrypcję, kto jest nowy. Znowu mamy remis. Nie przegraliśmy. Zobaczmy, jakie rangi tutaj były, bo nie wiem. Jakoś dziwnie mi się zgrało. Kałachi Gold 4. Także do następnego i siemka.